Y, oczywiście wytoczyli specyficzni ludzie.
Dziękujemy.
Moment,
Z Panem Bogiem, do widzenia.
moment. Grzegorz Braun jest wymęczony bardzo długo, czekaliśmy długo. Tak, tak się traktuje prawych Polaków, którzy mają dużo więcej do zrobienia w Polsce niż, niż tylko chodzenie po prokuraturach i tłumaczenie się ze spraw, których nie popełnili.
Relacja Adorasza.
I
Szanowni Państwo, wychodzę z prokuratury rejonowej w Krakowie, dokąd wezwanie odebrałem kilka dni temu i stawiłem się na wezwanie, zmieniając harmonogram kampanii wyborczej. O tej porze mieliśmy spotykać się z rodakami w Opatowie, w sąsiednim województwie, a jednak przybyłem do prokuratury po to, żeby moją ewentualną absencją, którą łatwo byłoby wytłumaczyć, nie e, przyczyniać się do ewentualnego przewlekania sprawy e, do dzisiejszego ranka, sprawy jeszcze mi nieznanej, ponieważ wezwany zostałem jako świadek i szukam tutaj tego wezwania, żeby Państwu przeczytać, cóż to było. To było wezwanie w charakterze świadka w sprawie o przestępstwo z artykułu dwieście pięćdziesiątego szóstego Kodeksu Karnego, paragraf pierwszy. I cóż to jest artykuł dwieście pięćdziesiąty szósty? To jest propagowanie ustrojów totalitarnych zabronionych, faszyzmu, komunizmu, nazizmu oraz ewentualne podżeganie do nienawiści na tle narodowościowym. No i tyle wiedziałem, przybywając tu do prokuratury w towarzystwie siły fachowej. Pan mecenas Panek e, został dopuszczony przez prokuratora do czynności, a czynność, jak się okazuje, dotyczyła usunięcia ukraińskiej flagi w czerwcu ubiegłego roku z Kopca Kościuszki w Krakowie. Tego dotyczy ta sprawa, ta czynność, to całe działanie, dochodzenie prokuratorskie.
Pan prokurator miał szereg pytań, których ja nie przytoczę, ponieważ szanujemy procedurę i uznajemy poufność samych czynności prokuratorskich. Mogę tylko, mogę tylko Państwu opowiedzieć, że skorzystałem z możliwości, jak to się mówi, spontanicznego zeznania i podyktowałem do protokołu, że z całą pewnością skandaliczny charakter miało przewlekłe eksponowanie na Kopcu Kościuszki w miejscu tak istotnym dla polskich tradycji patriotycznych, polskiej pamięci historycznej, eksponowanie w tym miejscu flagi obcego państwa. I e, szczególnie skandaliczny charakter miało rzecz jasna eksponowanie barw ukraińskich w kontekście konsekwentnego, uporczywego zaangażowania władz państwa ukraińskiego w propagandę banderyzmu. A więc właśnie nazizmu ukraińskiego, a więc właśnie ustroju zabronionego przez prawo w Polsce i przez kodeks, i przez konstytucję. I słusznie zabronionego, niesłusznie tolerowanego. W Polsce proces ukrainizacji w ostatnich latach zatoczył bardzo szerokie kręgi. Polska została oflagowana po ukraińsku, żółto-niebieskie flagi, ale także czarno-czerwone. Zwłaszcza działacze społeczni, patriotyczni Krakowa byli w sposób szczególny narażeni na tę propagandę. Kolejne miejsca istotne dla polskiej pamięci historycznej były w ostatnich latach zawłaszczane przez Ukraińców, których banderowskie sentymenty od czasu do czasu stawały się zupełnie jawne. No i w tym kontekście usunięcie ukraińskiej flagi z Kopca Kościuszki było z mojej strony działaniem w stanie wyższej konieczności, podyktowane poczuciem obowiązku, szczególnego obowiązku Do którego, do którego się poczuwam w związku z nałożonymi na mnie obowiązkami poselskimi. Wówczas w czerwcu ubiegłego roku jeszcze jako poseł na Sejm, dziś jako poseł Polski do Parlamentu Europejskiego. Powtarzam, stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu.
Dzień dobry, drodzy Państwo, prosilibyśmy, żeby zejść ze schodów, dobrze?
Dwie minuty, dwie minuty.
Mamy prośbę ogromną. Ale nie, nie, bardzo prosimy.
Ale to jest miejsce użyteczności publicznej, proszę Państwa.
A kto prosi? A kto prosi?
Ale my nie... Żeby zrobić przejście.
A kto prosi?
Mamy prośbę.
Przepuścimy każdego.
Proszę bardzo, ma pan przejście, ma pan swobodne przejście.
My prosimy tylko, żeby zrobić przejście.
Ma pan swobodne przejście.
To jest miejsce użyteczności publicznej.
Panie pośle, my tylko prosimy, żeby zrobić prze przejście, bo jest takie mamy prośbę, żeby Państwo przeszli.
Jest przejście. Świetnie, to proszę przekazać tym, proszę przekazać tym, którzy pana proszą, że jest przejście.
Chce pan przejść?
Panie prezydencie, czy może pan powiedzieć, czyjego pomówienia, kto złożył to zawiadomienie, czy to
Służyć narodowi i ojczyźnie. Protest.
Tego, tego, tego prokuratura
prokuratura sama z siebie, czy...
Dla wszystkich, którzy właśnie użyteczności publicznej, czyli naszej też.
e, nie ujawnia, e, prokuratura,
Pytanie zadałem.
prokuratura nie informuje mnie, z czyjego doniesienia e, zostałem włączony e, do tej sprawy.
Będą Usuniemy, będą usuniemy.
E,
Proszę nie przeszkadzać.
ciąg dalszy nastąpi. Ciąg dalszy nastąpi.
Dziękujemy.
Tak? E, o, wiecie Państwo, z jednej strony to oczywiście jest groteska.
No nie chcę.
Państwo polskie ma poważne problemy.
Nikogo nie zatrzymujemy.
Bezpieczeństwo Polaków jest zagrożone na różne sposoby. Właśnie banderowska piąta kolumna, która grozi nam ustami pani Panczenko na przykład, grozi niepokojami społecznymi, podpaleniami, gdyby Ukraińcy w Polsce z jakiegoś powodu czuli się niedostatecznie usatysfakcjonowani i prokuratura zdaje się, że w tej sprawie nie działa. Z drugiej strony pakt migracyjny, subsaharyjscy inżynierowie z nożami w zębach nadciągają. Zorganizowany reeksport uchodźców, nachodźców z Niemiec do Polski. Prosimy, prosimy, jest przejście swobodne. I takimi sprawami prokuratura, prokuratura mogłaby i powinna się zajmować, ale jak widzimy, jak widzimy, przykład idzie z góry. Przecież dzisiaj prokuratorem generalnym jest pan minister Bodnar, który jeszcze w swoich przedministerialnych czasach publicznie wyrażał nadzieję i, jak zrozumiałem, wolę polityczną, by Ukraińcy w Polsce jak najszybciej nabyli pełnię praw politycznych.
Związki pana Bodnara, związki pana Siemoniaka. Nie wiem, czy li tylko sentymentalne, czy organizacyjne związki z, z organizacjami diaspory ukraińskiej w Polsce są faktem. I no i w tym kontekście, no i w tym kontekście moja dzisiejsza tutaj wizyta o charakterze nietowarzyskim w prokuraturze w Krakowie <coughs> staje się znamienna. Mam dla Państwa też wiadomość dodatkową z przedostatniej chwili. W czasie, kiedy tutaj prokuratura w Krakowie prowadzi czynności w tej zaległej, już od roku zaległej sprawie, w Brukseli Komisja Sprawiedliwości Parlamentu Europejskiego prowadzi procedurę uchylania mojego immunitetu parlamentarnego, ale to nie do tej sprawy Kopca Kościuszki, tylko do pakietu chanukowo-choinkowego. Jest mi w Brukseli ten immunitet uchylany. Z Komisji Sprawiedliwości sprawa wejdzie na posiedzenie prawdopodobnie najbliższe plenarne Parlamentu Europejskiego, więc no cóż, może na koniec, czy pan mecenas jeszcze doda do tej, do tej sprawy krakowskiej jakąś opinię?
Tak, ja pozwolę sobie, pozwolę sobie, proszę Państwa, powiedzieć, że mój, mój klient przyszedł tutaj w takim przeświadczeniu, że skoro sprawa dotyczy czynu z artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć,
Przepraszam bardzo, proszę mu zrobić przejście. Dobrze. Blokujecie przejście.
z artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć paragraf jeden kodeksu karnego, to jest publicznego propagowania nazizmu, no to byliśmy raczej przekonani, że chodzi tutaj o wykorzystanie wiedzy pana posła jako świadka do wszystkich zdarzeń na terenie tutaj Małopolski, które związane są właśnie z propagowaniem nazizmu ukraińskiego.
Przepraszam pani.
No a ku naszemu pewnemu zaskoczeniu okazało się, że temat był zupełnie inny i raczej prozaiczny. Należy się zastanowić, czy akurat prokuratura musi zajmować się tak w gruncie rzeczy błahymi problemami i prowadzić w takiej sprawie postępowanie.
Panie pośle, panie pośle, chciałem panu w imieniu Krakusów W imieniu Polaków podziękować za ten akt.
Wzajemnie, wzajemnie.
E, musimy, musimy dbać o polskość tego miasta, całej Polski. Nie możemy ani o krok się cofnąć, bo jeżeli nie,
Dzięki aktywności pana Hareńczyka e, pomnik Mickiewicza na rynku krakowskim został odzyskany e, przez polskich patriotów i, e, i ja bardzo za to dziękuję.
Panie europośle, mam takie pytanie.
ja również.
Dlaczego to bydło eurokołchozowe decyduje o pana obecności? To bydło eurokołchozowe pana tam nie wybrało. Pan poszedł tam do Europarlamentu jako mój przedstawiciel. Ja się zgodziłem na to, że będę płacił podatki na to, żeby pan dostawał pieniądze na to, żeby pan walczył w moim imieniu w eurożłobie. Dlaczego jakieś bydło eurożłobowe ma prawo decydować, czy pan będzie tutaj, czy pan będzie tam? Czy pan będzie dostał pieniądze, czy nie? To są moje podatki!
To jest, to jest pytanie, które w istocie dotyczy nas wszystkich. Czy nasz los będzie podlegać decyzjom podejmowanym arbitralnie, hen za górami i za lasami? <laughs> Czy życiem Polaków będzie rządzić Bruksela, Berlin, Waszyngton, Londyn, Tel Awiw, Jerozolima? Czy może jednak o naszym życiu będziemy decydowali tutaj w Polsce, w Warszawie, w stołecznym niegdyś Krakowie? To jest to pytanie, więc mój przypadek, mój kazus ma tutaj o tyle szersze znaczenie, że jest to jakaś próba, tak? Jakiś papierek lakmusowy. Jeżeli, jeżeli e, jako przez was, szanowni drodzy rodacy, wybrany parokrotnie do Sejmu i Parlamentu Europejskiego wasz przedstawiciel doznaje, taki jest fakt, pewnych przeszkód w moich działaniach i, i jeżeli prowadzenie tej kampanii wyborczej też w jakiś sposób jest e, utrudniane przez tę, e, przez tę aktywność, nadaktywność prokuratury, no to, no to proszę odnieść to do życia wszystkich Polaków. Nasze życie tak właśnie wygląda, że, że ścigany przez prokuraturę będzie ten, kto się upomina o polskość Polski. <laughs> Ścigany przez prokuraturę będzie w trybie pilnym ten, kto się upomina o bezpieczeństwo życia ludzkiego w Rzeczpospolitej, o bezpieczeństwo zwłaszcza najbardziej bezbronnych, malutkich Polaków.
Ścigani będą obrońcy polskiego życia, wolności, majętności, godności, nie zaś ci, którzy tym dobrom zagrażają. No i, i to jest memento, i to jest